Cześć wszystkim, z tej strony DjExit. Chciałbym Wam pokazać, jak zamontowałem sobie moduł Bluetooth do wbudowanej nawigacji MFD, radionawigacji. Oto ten model znany jest z Golfa, tudzież z innych samochodów. No i teraz tak, moduł Bluetooth jest ukryty z tyłu za radiem, zasilany z przetwornicy przetwarzającej 5V na 12, przepraszam, 12V na 5 i podłączony jest pod wejście AUX. No i teraz tak, tutaj położyłem swojego ulubionego, najlepszego laptopa na szybie przedniej, dlatego że laptop ma dość słaby moduł Bluetooth, także jak oddaliłbym się kawałek, to dźwięk będzie poszarpany, natomiast jeśli chodzi o telefon komórkowy, to zasięg jest około 5 metrów od samochodu, mogę odejść i wszystko działa. No więc tak, mam tutaj laptopa. Jak widać, nigdzie nie jest żadnym kablem podłączony, żeby nie było. No i teraz tak. Uruchamiamy nawigację. Nie wiem, czy słyszeliście ten dźwięk, taki delikatny. To był dźwięk właśnie, który moduł ten Bluetooth audio wygenerował. I teraz tak. Zasilanie przetwornicy jest podłączone pod sygnał, który służy normalnie do uruchamiania wzmacniacza w bagażniku, z tym, że ja nie mam wzmacniacza, wykorzystałem sobie ten sygnał do uruchamiania przetwornicy, więc kiedy uruchamiam sobie tą radionawigację, wtedy uruchamia się też moduł Bluetooth. No i zaprezentuję Wam, jak to działa. Tutaj proszę, na laptopie mam uruchomiony Bluetooth. Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. W tej chwili odtwarza się z laptopa.
Do you recall not long ago when you walk on the sidewalk?
O, w tym momencie właśnie załapało.
Tutaj, jak widać, pojawiły się słuchawki. I to są słuchawki. To jest ten wykrywany jako zestaw słuchawkowy, proszę. Bluetooth. Nie wiem, czy to widać. Bluetooth kom0710. No i moi drodzy, tutaj leci sobie Major Lazer, Lean On. No i cóż mogę więcej powiedzieć? Polecam. <laughs> Polecam taki zabieg, naprawdę można sobie fajnie wbudowaną radionawigację rozszerzyć jej funkcjonalność. Także, moi drodzy, pozdrowienia dla forum volkswagengolf.pl i na razie.